Cześć, nazywam się Małgorzata Moczulska, prowadzę kancelarię i blog Bliżej Prawa. Na co dzień pomagam małym biznesom w legalnym, czyli zgodnym z przepisami, prowadzeniem biznesu online poprzez indywidualne wsparcie, darmowe treści na blogu oraz w social mediach, jak również tworząc legalne szablony prawne, czyli wzory dokumentów do samodzielnego wypełnienia, tak aby nikt nie miał wymówki, że usługi prawne nie są na jego kieszeń. Czasami dostaję pytania od czytelników typu: znalazłem kontrahenta, ale nie wiem, czy powinnam, powinienem sporządzić umowę na piśmie, a jeśli tak, to, to co powinno się w niej znaleźć? Albo no stworzyłam już jakąś umowę na podstawie różnych umów, które znalazłam w sieci, w internecie, ale nie wiem, czy dobrze ją stworzyłam, dobrze skompilowałam, czy rzeczywiście zabezpiecza moje prawa w sposób skuteczny i, i to, co będę miała zamiar zrobić w ramach tej umowy, jaką usługę wykonać. Albo jeszcze to. Kontrahent wysłał do mnie umowę, ale jest tam kilka takich niezrozumiałych pojęć, kilka takich postanowień, które nie wiem, czy kontrahent chce mnie oszukać, czy to jest uczciwe i czy powinienem podpisać tą umowę. Jeżeli taka sytuacja wydarzyła się również w Twojej sytuacji życiowej, w Twojej firmie, albo obawiasz się, że w przyszłości może Ciebie to również dotyczyć, to koniecznie obejrzyj dzisiejszy film, dlatego że opowiem Ci o pięciu elementach umowy, które są tak zwanym must have, które po prostu są bardzo ważne, żeby znalazły się w Twojej umowie i ich zrozumienie pozwoli Ci na uniknięcie wielu nieporozumień w przyszłości. Mam nadzieję, że jesteś gotowy, gotowa. Zaczynamy. A w dzisiejszym filmie opowiem Ci, tak jak wspomniałam, na jakie pięć elementów trzeba zwrócić uwagę w umowie oraz podam przykłady zadań, zdań, opisów, które będziesz mogła wykorzystać w swojej umowie. Pierwsza podstawowa rzecz, jaką tutaj widzisz na slajdzie, to jest umowa powinna dokładnie określać, co każda ze stron zgadza się zapewnić lub zrobić w ramach tej umowy. Ja sugeruję, abyś uzyskała tak szczegółowe informacje, jak to tylko możliwe, aby później nie było żadnych wątpliwości ani zmiany zakresu przedmiotu umowy, bo na przykład każda ze stron inaczej to zrozumiała. Oto kilka przykładów. Jeżeli jesteś coachem, uwzględnij liczbę sesji, czas trwania każdej z tych sesji i czy będziesz zapewniać pomoc mailową czy telefoniczną między sesjami. Czy tylko umowa za, z, y, ogranicza się do sesji coachingowych.
Jeżeli na przykład jesteś grafikiem lub tworzysz strony internetowe, to wymień w umowie każdy element tego, co masz przygotować, na przykład logo, proje-, projekt, etykiety, papier firmowy, wizytówki, liczba stron na stronie internetowej, ile poprawek jest uwzględnionych. I to równie dobrze może być w zakresie przedmiotu umowy w tym paragrafie opisującym um-, y, przedmiot umowy, jak również możesz wskazać, że szczegółowy zakres umowy, to co musisz zrealizować w ramach niej, jest zawarty w załączniku na przykład numer jeden, stanowiący integralną część tej umowy. I wówczas w tym załączniku opisujesz właśnie te elementy, o których wspominam. Innym jeszcze elementem to jaki termin jest oddania prac, czy wszystko w jednym dniu, czy każda z wymienionych prac stanowi odrębny etap. Jak jest wyceniany każdy z tych etapów. A jeśli już wspomniałam o pieniądzach, oj, to następnym takim elementem bardzo, bardzo ważnym to koszty i termin płatności. Ponieważ w kroku pierwszym dokładnie określiłaś, co robisz, sprzedajesz lub kupujesz, następnym krokiem jest upewnienie się, że właściwie wskazałaś cenę za każdy element tego, co jest przedmiotem umowy. Podana jest cena za całość oraz lub na przykład za każdy kolejny krok projektu lub usługi. To pomoże też w rozliczeniu kolejnych etapów Twojej realizacji umowy. Takie szczegółowe opisanie zaoszczędzi kłopotów w trakcie realizacji umowy. Jeśli przykładowo którakolwiek ze stron zechce w trakcie rozwiązać umowę, będzie wiadomo, ile klient powinien Ci zapłacić, za jaką część pracy powinien Ci zapłacić, a jaką część nie zrealizowałaś w ramach umowy i jakby tutaj nie podlega to zwrotowi pieniędzy, znaczy zapłacie. O wiele łatwiejsze okaże się wyliczenie kwoty należnej, patrząc na to, co zostało już zrealizowane do tego momentu, w którym planujecie się rozstać. A tak a propos, jeżeli chodzi o zakończenie współpracy i rozwiązanie umowy y, o współpracy lub umowy zlecenia, to zapraszam Ciebie do innego filmu. Tam omawiam szczegółowo o tym, na co zwrócić uwagę, jeżeli chcesz zakończyć umowę bez palenia mostów z klientem, żeby w sposób taki ugodowy, pozytywny zakończyć współpracę. Przechodzę dalej, jeśli chodzi o elementy umowy, typ pięć elementów must have Twojej umowy. To jeszcze wspomnę, jeśli przewidujesz zaliczkę, zadatek lub płatność w ratach, należy również to podać z jasnymi terminami i ewentualnymi opłatami za opóźnienia. Trzecim elementem to jest polityka zwrotów. Czy zastanawiałaś się, co w sytuacji, gdy jedna ze stron zechce wcześniej rozwiązać umowę? Albo czy umowa przewiduje zwroty, a jeśli tak, to na jakich zasadach? Jednym z błędów, z którymi spotykam się w umowach, to brak zwrotu kosztów za to, co zostało dostarczone do momentu rozwiązania umowy oraz zwrot kosztów za niewykorzystane usługi. Jeśli coach lub klient wypowie umowę, klient otrzyma zwrot pieniędzy za niewykorzystaną część pakietu na przykład. Jeżeli uważasz, że niezależnie od zrealizowanej umowy, na przykład tutaj coachingowej, zwrotu takiego nie ma, to również proszę umieść to w umowie, aby nie było niejasności i nieporozumień między wami. I tutaj, jak wspomniałam też, czwartym elementem jest jak zakończyć współpracę. Odsyłam Ciebie do tego filmu, który przygotowałam odrębnie o tym, jak zakończyć umowę z klientem bez palenia mostów. Mówiłam tam szerzej we wcześniejszym filmie, ale tutaj chcę zwrócić na to uwagę, że jest to naprawdę bardzo ważny element, dlatego że zaczynając i tworząc umowę, zaczynając współpracę z klientem, nie zastanawiasz się, jak się może ona skończyć, licząc na to, że będzie wszystko super, hiper między wami, a niekoniecznie tak jest, więc lepiej o tym pomyśleć zawczasu. Pomimo najlepszych chęci, czasami jedna lub obie strony umowy decydują się na rozstanie. Dlatego powinnaś w umowie dołączyć informację, która mówi, co dzieje się w przypadku zakończenia współpracy. Na przykład, jeśli chcesz, aby którakolwiek ze stron miała możliwość rozwiązania umowy bez wypowiedzenia, to przykładowa regulacja, takie postanowienie umowy może brzmieć następująco. Umowa może zostać wypowiedziana w dowolnym momencie przez każdą ze stron ze skutkiem natychmiastowym. Albo jeśli chcesz, aby każda ze stron miała możliwość rozwiązania umowy, ale z niewielkim wyprzedzeniem, to może to brzmieć następująco. Każda ze stron może odwołać konsultację, sesję coachingową na czterdzieści osiem godzin przed umówionym terminem konsultacji bądź tej sesji coachingowej. Stosowne oświadczenie należy przesłać na adres mailowy drugiej strony. I tu jest jasny komunikat, jak to ma wyglądać współpraca między wami. Piątym elementem, którym też nie za bardzo osoby się zastanawiają, to kto jest właścicielem czego. Jeśli którakolwiek ze stron umowy udostępnia treść lub tworzy coś nowego, zdjęcia, muzykę, tekst na blog, może masz zlecony te-, tekst na blog do napisania dla kogoś, film czy grafikę, w umowie należy określić, kto jest właścicielem, czy dojdzie do przeniesienia praw autorskich, a jeśli tak, to w jakim zakresie i na jaki czas. Tutaj wchodzimy na grunt prawa autorskiego i pól eksploatacji, czyli sposobów, w jaki można korzystać z danego utworu. Na ten temat będę mówiła więcej w odrębnym filmie, opowiem o polach eksploatacji i jak to opisać w umowie. Tutaj tylko Ci sygnalizuję, żeby już Ci się lampka zapaliła, że ważne, aby w umowie zwrócić na to uwagę. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że teraz wiesz, na co zwrócić uwagę, na te pięć elementów, pisząc lub zawierając umowę. Jeśli będziesz potrzebowała, bym fachowym okiem zerknęła na Twoją umowę, koniecznie do mnie napisz lub skorzystaj z gotowych szablonów, wzorów umów w sklepie z legalnymi szablonami prawnymi. Link znajdziesz pod tym filmem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!